Program naszego spotkania będzie następujący. Teraz będzie konferencja wprowadzająca nas w dzisiejsze spotkanie modlitewne. Później będzie po niej litania do świętego Andrzeja Boboli, a po niej udamy się w procesji różańcowej na Bobolówkę z relikwiami świętego Andrzeja Boboli, który tutaj widzicie jest wystawione, te relikwie przy ołtarzu. I tam będzie msza święta z kazaniem i na zakończenie udamy się pod pomnik Niepodległości, a później poszczególne grupy, które będą pragnęły jeszcze dłużej się pomodlić, będzie można odprawić drogę krzyżową. Nie chcieliśmy wydłużać dzisiejszego spotkania, bo wiadomo, to jest 30 listopad, mogło być bardzo zimno i dlatego nie chcieliśmy, abyście się przeziębili, tylko tak staraliśmy się uczynić dzisiaj to, co jest najbardziej potrzebne. Pozdrawiam was wszystkich, którzyście się zgromadzili. Zachęcam też teraz do spowiedzi, bo widzicie, kapłani w czterech konfesjonałach zasiedli. Później pewnie będzie trudniej na Bobolówce, bo pójdą do koncelebry. Także kto by chciał skorzystać, ja zachęcam wszystkich, abyśmy się tu odnowili i umocnili tym przybyciem dzisiaj do świętego Andrzeja Boboli. Moi drodzy, wyrażam wielką radość z powodu waszej obecności. Dziękuję, że święty Andrzej ma swoich czcicieli w całej Polsce. Życzę błogosławionych doświadczeń i duchowego ubogacenia wszystkim, którzy przybyliście dzisiaj do Strachociny, aby we wspólnocie przeżywać 433. rocznicę urodzin świętego męczennika, patrona Polski. Niech to, co czynimy, będzie na chwałę Boga i niesie dobro narodowi, ojczyźnie, ale i także nam, którzy tu jesteśmy. Kochani, gdy ktoś z ludzi obchodzi urodziny, to wokół niego gromadzi się najbliższa rodzina, przyjaciele, koledzy, koleżanki ze szkoły czy pracy. Są też znajomi i sąsiedzi.
Jubilatowi składają życzenia, a jeśli jest taki zwyczaj, to obdarowują go pamiątkami, aby mu sprawić radość. Potem wszyscy razem ucztują i bawią się. Cieszą się swoją obecnością. Panująca atmosfera na urodzinach jubilata niesie uczestnikom poczucie szczęścia i zadowolenia. Świętowanie urodzin przypomina jubilatowi, że rozpoczyna się kolejny rok jego życia. Dzień urodzin jest pierwszym ważnym dniem w życiu każdego człowieka. Potem są następne, ale urodziny są dniem, bez którego te następne nie miałyby racji bytu. Te następne są dla niektórych ludzi naprawdę wyjątkowe. Dzięki temu dzień urodzin tych ludzi staje się ważny także dla innych. A że taka jest prawda, potwierdza to dzisiejsza wasza obecność w Strachocinie. Jesteście tu, bo 430 lat temu na świat przyszła osoba, która złotymi zgłoskami zapisała się w historii Kościoła, jak pisał Pius XII w encyklice o świętym Andrzeju Boboli. Tą osobą jest święty Andrzej Bobola, który dzięki temu, że tu się objawił, rozwiązał jeden z ważnych problemów z nim związanych. Chodzi o miejsce jego urodzenia, bo hipotez było wiele na ten temat. Dopiero gdy się tu objawił i powiedział: zacznijcie mnie czcić w Strachocinie, rzuciło nowe światło na ten problem. Jeśli dziś mówi się, że Strachocina jest miejscem jego urodzenia, to dlatego, że święty Andrzej objawia się w tych miejscach, które dla niego są bardzo ważne. Jednak trzeba przyznać, że o Strachocinie jako miejscu urodzenia pisał już ojciec Poplatek, jezuita, w książce Błogosławiony Andrzej Bobola. Podobnie problemem jest także z datą urodzenia. Nie znamy jej z dokumentów źródłowych, bo takich nie ma. Prawdopodobnie zaginęły w roku 1624, gdy Tatarzy napadli na Strachocinę i spalili plebanię z ówczesnym księdzem Adamem, proboszczem. W pożarze spłonęły także dokumenty z tamtych czasów dotyczących parafii. Pozostała z tamtego okresu tylko chrzcielnica z XV wieku, która jest umieszczona w ołtarzu świętego Andrzeja Boboli w jego sanktuarium. Ona jest takim cichym znakiem, który mówi, że przy niej był ochrzczony święty Andrzej. Z tamtych czasów ocalała tylko chrzcielnica. Czy jest to bez znaczenia?
Pan Jezus kiedyś mówił do Żydów i faryzeuszów, którzy prosili Go o ukazanie im jakiegoś znaku z nieba. Co on im wtedy odpowiedział? Wieczorem mówicie, będzie pogoda, bo niebo jest czerwone. Rano zaś, dziś burza, bo niebo się czerwieni, jest zasępione. Wygląd nieba umiecie rozpoznawać, a znaków czasu nie możecie? Plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku. W świetle tych słów Jezusa patrzymy na tą chrzcielnicę jako milczący i cichy znak od Boga, który wobec zagubionych dokumentów wpisanych jest darem, który mówi, że przy niej coś ważnego musiało się dokonać. A tym, co się dokonało, wierzymy, że był chrzest świętego Andrzeja. Jeśli przyjmujemy za datę urodzin 30 listopada, to dlatego, że wówczas był taki zwyczaj nadawania dziecku imienia świętego z dnia, w którym się urodziło. Boboli dano imię Andrzej, to dlatego, że w tym dniu Kościół obchodzi święto świętego Andrzeja Apostoła. Rok zaś urodzenia udało się ustalić na podstawie dokumentów ze studiów Andrzeja Akademii Wileńskiej. Jeśli tu dziś jesteśmy, to dlatego, że dzień 30 listopada jest dniem, w którym Kościół świętuje urodziny świętego męczennika. Moi drodzy, gdy zwracam na te sprawy uwagę, to dlatego, abyśmy takie spotkania jak dzisiejsze wykorzystali do pogłębienia wiedzy o Nim. Ona jest nam potrzebna, abyśmy dzięki niej wzrastali w przyjaźni z Nim i innym pomagali Go poznawać. A Polacy mają Go poznawać, bo jest świętym, który po śmierci się objawiał i Bóg nie pozwolił o nim zapomnieć. Dlaczego? Przecież tyle ludzi umiera, świętobliwych i prawych, a sług o nim ginie. A w przypadku Andrzeja sam Bóg nie pozwala o nim zapomnieć. I te jego pośmiertne objawienia nie powinny nam dać spokoju. One są prowokujące i zachęcające do poszukiwania prawdy o nim. Strachocina jest takim miejscem, które stara się ciągle mobilizować naród polski do poznania świętego Andrzeja. I skoro tu jesteście, pozwólcie, że skieruję do was kilka myśli z racji jego urodzin.
Kochani, na początku wspomniałem, że gdy ktoś z ludzi świętuje urodziny, to wokół jubilata gromadzą się ci, dla których on jest ważny. Podobnie jest i dzisiaj w Strachocinie, miejsce urodzin świętego. Na rocznicę urodzin przybyli ci, dla których święty Andrzej Bobola jest ważny. Dla was, którzy tu jesteście, święty Andrzej Bobola jest ważny. Gdyby tak nie było, to by was tu dziś nie było. Niektórzy przybywają przecież z bardzo daleka. Przybyliście, bo jesteście Jego czcicielami. Kochacie Go, czcicie, chlubicie się Nim, szerzycie Jego kult. Jesteście z Nim zaprzyjaźnieni. Przybyliście tu, bo kochacie Ojczyznę, Polskę i swój naród. Jesteście ewangelicznymi patriotami, którzy z pomocą Boga pragną rozwiązywać trudne problemy, które dziś mają miejsce w Polsce. Przybyliście tu, bo macie świadomość, że te problemy są tak poważne, że sami sobie z nimi nie poradzimy i potrzebujemy pomocy z nieba, a wy wierzycie, że z pomocą świętego Andrzeja możemy je rozwiązać. Kochani, wasza obecność jest wielkim znakiem wobec Boga, Polski i naszego narodu. Mówicie Bogu, co kryją wasze serca, który święty jest dla was ważny w naszej ojczyźnie. Mówicie, że z wiarą przyjmujecie wolę Bożą i oddajecie świętemu Andrzejowi cześć jako głównemu patronowi ojczyzny. Mówicie Polsce, że czujecie się za nią odpowiedzialni i pragniecie jej pomóc, przywołując pomocy z nieba przedstawiennictwo świętego Andrzeja. Mówicie naszemu narodowi polskiemu, że w kulcie świętego Andrzeja jest nadzieja na lepsze jutro w Polsce. Mówicie tak Polsce i narodowi, bo z wiarą przyjmujecie jego proroctwo wypowiedziane w roku 1819. Powiedział wtedy: gdy będę głównym patronem, Bóg w miłosierdziu swoim wywyższy Polskę i stanie się siłą duchową dla innych narodów. Wy wiecie, że dwie jego przepowiednie wypowiedziane w Wilnie w tym roku, w 1819, już się dokonały. I macie nadzieję, że spełni się też i ta trzecia przepowiednia.
Ale aby tak się stało, pokazujecie narodowi, że powinien czcić to, co wy czynicie teraz. Oddawać cześć świętemu Andrzejowi i ufać, że z nim uratujemy Polskę katolicką i suwerenną. Że go przyjmujecie z wiarą jako głównego patrona ojczyzny i Polacy powinni to samo uczynić. Ale wielu Polaków ma z tym problem, bo nie rozumie prawdy o głównym patronacie świętego Andrzeja w Polsce. Są tacy, którzy uważają, że trzeba go dołączyć do tych, którzy już są w Polsce obdarzeni tytułem głównymi, a są nimi Matka Boża, święty Wojciech, święty Stanisław. Z tego, co ja wiem, to tytuł głównego patrona świętego Andrzeja leży zupełnie gdzie indziej. Jego sam Bóg mianował odpowiedzialnym za Polskę i nasz naród podczas męczeńskiej śmierci. Jeśli to jest prawdą, to główny patronat świętego Andrzeja trzeba przyjąć z wiarą. Co to znaczy przyjąć? To widać w tym, co wy dzisiaj robicie w Strachocinie. Każdy z was jest tutaj, bo wierzy, że ze świętym Andrzejem uratujemy Polskę, ale i to, co polskie. Takiej manifestacji wiary potrzebuje nasz naród, a jej nie ma. Nie dlatego, że Polaków to nie interesuje, ale dlatego, że wielu z nich ma znikomą o nim wiedzę. I tak będzie nadal, jeżeli wy nie zaangażujecie się w promocję kultu świętego Andrzeja. Dlaczego wy macie to czynić? Bo tu się pielgrzymuje po to, aby święty Andrzej napełniał pielgrzymów ogniem wiary, miłości i nadziei i uzdalniał do dawania o nim świadectwa, aby poszerzyło się grono jego prawdziwych czcicieli. I choć wiele zrobiliście w tej sprawie, to czeka nas jeszcze ogrom pracy, która nie jest łatwa, bowiem w szerzeniu kultu świętego Andrzeja Boboli przeszkadza szatan i jego królestwo. Bo pewnych wydarzeń nie da się rozumnie wyjaśnić. Oto one, napad Tatarów na Strachocinę i spalenie dokumentów. To było 33 lata po urodzeniu Andrzeja. Mija akurat w tym roku 400 lat. Pomyślcie, że sąsiednie parafie też Tatarzy na nich napadli, ale tam tylko zrabowali kościół, a w Strachocinie nie tylko, że zrabowali kościół, proboszcza spalili żywcem w jednej, jedynej parafii. Czy to nie daje nam dużo do myślenia? I wszystkie dokumenty wtedy poginęły.
Czy to, że współbracia jezuici nie rozeznali jego świętości za ziemskiego życia? Przecież święci dają się poznać, a świętości Andrzeja nie poznano. To też o czymś mówi. Później, że całkowicie po śmierci o nim zapomniano. Mimo że był tak słynny jako duszpasterz i zginął taką dramatyczną śmiercią. A później popatrzcie, kiedy już zaczynał się kult Andrzeja, to powstały przeszkody prowadzące do beatyfikacji. Wpierw skasowano zakon jezuitów, później nastąpiły zabory, a później znowu, kto zna historię Andrzeja, to wie, jak Rosja przeciwstawiała się jego beatyfikacji. Później nastąpił taki niechęć do Andrzeja po upadku powstań listopadowego i styczniowego. Później nieprzyjęcie jego ostrzeżenia przed II wojną światową, kiedy objawił się w Uli Horak i powiedział, jak się do mnie zwrócicie, wybawię was z katastrofy. Nikt nie podjął tego wezwania. Zupełne milczenie o nim w czasie komunizmu, ponieważ bolszewicy robili wszystko, aby o Boboli słuch zaginął. A ta obojętność przez kilkadziesiąt lat na to, co święty Andrzej Bobola powiedział w Strachocinie po wyzwoleniu z komunizmu, nic nam nie mówi. Te wydarzenia mówią, że w rozwoju kultu świętego Andrzeja naprawdę ktoś przeszkadza i wiele wskazuje na szatana i jego królestwo. Dlaczego? Bo szatan wie, że święty Andrzej jest darem dla każdego z nas. On ma taką wiedzę. On wie, że Andrzej Bobola jest bardzo skuteczny w wypraszaniu łask. Nie pozostawia bez pomocy tych, którzy się do niego zwracają. Szatan wie, że jest głównym patronem ustanowionym przez Boga dla dobra Polski, dlatego uratował naród z wielu zagrażeń. Potrafił wyprosić u Boga nawet cud, aby pomagać ojczyźnie. Szatan też wie, że gdy Polacy nie będą go znać, to wielu łask sobie nie wyproszą, a w chwilach zagrożeń nie będą wiedzieć, do kogo się zwrócić, aby pomógł. Przecież z woli Boga jest kluczem do duchowego dobra, do błogosławieństwa osobistego i narodowego. Dlatego potrzebne są takie spotkania jak dzisiejsze, bo pomagają uczestnikom utwierdzać się w przekonaniu, że kult świętego Andrzeja ma sens i rozpalają w sobie miłość do Niego. Pomagają im coraz lepiej Go rozumieć i zdobywać wiedzę, która jest potrzebna, aby szerzyć Jego kult. Ale przez takie spotkania spełniamy chrześcijański obowiązek wobec naszej Ojczyzny, która jest naszą matką, bo niesiemy jej najlepszą pomoc, a tą pomocą jest modlitwa. Dlatego za chwilę będziemy czynić to wielkie wołanie do Boga o pomoc Ojczyźnie. W tej modlitwie, biorąc relikwię świętego Andrzeja na ramiona, zapraszamy go, aby w tej modlitwie był obecny. Spełniamy też jego życzenie dotyczące rozważań różańcowych. Przecież gdy został patronem Polski w 2002 roku, przekazał takie słowa: abym mógł Polsce pomagać. Rozważajcie tajemnice bolesne, ofiarujcie mękę Pana Jezusa i moje cierpienia za Polskę. Niech taki różaniec będzie odmawiany przede wszystkim w Strachocinie. Pójdziemy w tej procesji, w skupieniu, rozmodleniu. Ufamy, że ta modlitwa będzie zmieniała oblicze Polski i Polaków, czego sobie i wszystkim, całemu narodowi życzymy. Szczęść Boże.